Panowie, wam się coś nie pomyliło? To nie wasze miasto.
No.
Witaj. To co, o czym tam chciałeś gadać? Właśnie, kto to tam jest? Kolejnego...
Kurwa, tu mi ktoś tam mówił, że prawdopodobnie kurwa już nie żyje, że niby są wchodzić postrzelone jakieś tam.
Lukas, wyłączyłeś już radary?
Ta, prąd też jest wyłączony.
A, dobra, to lecimy za nich. Czas wyeliminować FIB.
No.
Radio check.
Try to check.
Dobra, działa w takim razie. Fred i Jimmy, jak możecie, nie? To weźcie się pójdźcie parą, jakby rozdzielamy się na dwie pary. Ja pójdę z Lukasem, a wy się trzymajcie ze sobą i zobaczymy, co się stanie. Dobra, lądujemy tutaj. Raczej nie powinni nas wykryć. I teraz tak, pytanie jest takie. Jak wchodzimy, wysadzamy szkło w szybę bombą, czy strzelamy przez szybę?
Strzelamy, bo jest większy tego.
Dobra, to ustawcie się na pozycjach gdzieś tutaj. Gotowi? Gotowi? Lukas. Gotowy jesteś? Halo?
Co?
No pytam się, czy gotowy jesteś.
Gotowy.
Dobra, możemy wchodzić. Wchodzimy. Wszyscy? Dobra. Dobijajcie ich jeszcze, jak tu. Jak żyją jeszcze. Tu są schody kolejne?
Prawo.
Dobra, są schody. Ja z Lukasem idę w dół. Wy też możecie iść. Dobra, schodzimy na drugie piętro. Dobra, wchodzimy. Już pewnie Fred i Jimmy, wiesz, się rozdzielili. O!
Leży.
Dobra. A tutaj? Za tymi spalonymi rzeczami? W ogóle czemu to jest spalone? Wszystko. Coś tu się działo ostatnio?
Mały wypadek przy pracy.
Okej, ty coś wiesz? Okej. Znaczy tu jest nawet dziura w budynku.
No tak.
Ciekawe.
Tylko oni to tak dobrze zrobili, że tego nie widać jakby poza tym, co nie?
Okej. Coś kasy na remont to nie mają, widzę.
No.
No, gdzie ty jesteś? Bo się zgubiłem. Co? Ktoś tu strzela w ogóle. A dobra, tu jesteś. To chyba Fred i Jimmy się tam strzelają.
To na górze.
Tędy?
Nie wiem, czy my kółka nie robimy, to wszystko tak same.
Właśnie chyba robimy kółko, mi się tak wydaje. O tu.
A nie, no.
Tu gdzieś powinny być schody. Tutaj chyba. Tak, są. Dawaj w dół. Chodź dalej. Czysto chyba. Okej. O! Dawaj po tym. Tam ktoś jeszcze jest. Odsuń się. Po drugiej stronie tam jest jeden. Trzeba przejść na...
Jeden swojego zabił.
Ta. Ty, pak ten się zaczepił.
No.
Dobra, chodź dalej. Tu już jest czysto. Zmienię sobie broń. Duży ten... Całe piętro jest spalone. O!
No.
Szybem wentylacyjnym. Znaczy nie wentylacyjnym, tylko wiesz, od windy trzeba iść. Dobra, skacz na linę i się ten... No wiesz, chyba wiesz co robimy.
Ja.
Ty widzisz?
Tu jeszcze w ogóle jakieś telefony grają, co nie?
Na piętrze u góry chyba się strzela Jimmy.
To jakieś telefony jeszcze dzwonią.
O, są, uważaj. Dobra, dwójka tutaj. Chodź do tego pokoju, zobaczymy jeszcze. Kible. Tu coś jest. Ale nikogo tu nie ma. Ile jeszcze będzie ten, Lukas, prąd wyłączony? Co?
Cholera. Ja ledwo co widzę przez ten hełm, co nie? Taki już brudny.
Nie wiem, ale ile jeszcze czasu zostało do tego, do włączania się prądu i alarmu w ogóle? Co? Podnosisz się tutaj, zobaczysz?
Minuta. Minuta.
Dobra, to trzeba to czyścić. Podkładaj ładunki wybuchowe teraz. Jimmy i Fred, wy też podkładajcie. Podłożysz ładunki?
Tak.
Są tu? Ej, to nasz, to nasz! Chyba czysto.
Nie wiem.
Zostało nam ostatnie piętro.
Dobra, prąd jest jakby co, ten.
Ta, widzę właśnie.
No.
Słyszę chyba minigany.
Dobra.
Chyba to jest to, czego się no, spodziewaliśmy.
Dobra, to ja biegnę na nich nożem, co nie?
Bierzcie noże.
Dobra, kurwa, dawaj mi go. Dawaj! Dawaj!
Pancerze wytrzymają! Dawajcie!
Sparta!
Nie mnie! Dobra, już mamy ich.
<laughs>
Spokojnie.
Teraz jeszcze go rozczłonkować i go zjeść.
Dobra, spadamy w takim razie ten. Ładunki gotowe?
A!
Dobra, to chodźcie szybko do helki, wybuchamy jak już będziemy w helce. Dobra, odlatujemy. Wysadza się. O kurde, dobra, poszło. Zaraz się wszystko zacznie jarać i budynek prawdopodobnie jest wysadzony do środka. Fibu już nie ma.
Halo, halo, jest tu ktoś?
Co?
O, David.
Jesteśmy, no. Co tam?
Właśnie zobaczyłem, nie, że w tych odkodowanych plikach teraz przed chwilą znalazłem jeszcze informacje o ruchach ludzi z kartelu.
No. Co znalazłeś?
W Alcatraz.
Gdzie? Bo aż Fibu wyczyściliśmy.
W Alcatraz właśnie.
Alcatraz? To my jesteśmy obok, widzę Alcatraz.
No to dawaj szybko do Alcatraz, bo...
A kogo tam mamy się spodziewać? Juggernautów?
No, z minigunami, ale dobra, wiecie jak ich zabić, nie?
Ta, wiemy. Dobra, lecimy tam. Dobra, wyskakujcie na spadochronie.
Co?
No.
Poczekaj, daj mi go nałożyć, ty!
Jimmy.
Chwila.
Fred, wyskakujcie.
Chwila, daj mi go nałożyć, dobra.
Fred już wyskoczył.
Wow!
Dobra. Ja będę was od góry chronił. Widzę już paru.
Ej! Strzelają do mnie! A!
O kurde. Dobra, po helce dostajemy. Ląduję helką. Bo nas zaraz...
Ej, po spadochronie zaraz spadnę, bo nie mam, będę miał dziury!
O kurde. Dobra, wylądowałem. Idę wam pomóc.
A!
Żyjecie? Co? Halo? Ty, bo jeden jest na dachu, ja nie wiem, jak się do niego dostać. Dobra. Widzę jednego przede mną. Lukas, halo. Kolejny jest. Lukas, halo, gdzie wy jesteście?
Bo ja napierdalam się z nim, o, zabiłem go.
Ja już dwóch rozwaliłem. Jeden jest na dachu, trzeba się jakoś do niego dostać. Biegnę tam. Spróbuję znaleźć jakąś drabinę.
Chodzę na dach!
Dobra, to go znajdź od tyłu.
Biegnę!
Co?
Aaaa!
Halo? Żyjesz? Lukas. Zabijesz go? Znaczy zniszczyłeś? Lukas.
Halo, o spadł! Widzę. Czyście ich tam do końca, już czekam w helikopterze. Rozstawimy ładunki, wracajcie do helki. Wysadzamy.
Czekamy! O cholera.
Słyszałeś to?
Poszło z makiem, poszło z makiem.
Ta, zaraz Alcatraz zatonie.